Dzień dobry! W następnym odcinku, w którym gramy w Terraria z Blokim.
No cześć.
Jego jeszcze nie ma, ale tutaj mamy informację, że armia goblinów nadchodzi z wschodu. Więc trzeba się przyszykować. Oni tak naprawdę nie będą nadchodzili ze wschodu, tylko ze zewsząd praktycznie. Po prostu będzie ich zaspam ze wszystkich stron, oni się będą pojawiali.
A tak jest.
No właśnie. Teraz czekamy tylko jeszcze, aż będzie arrived, czyli przywołani. Wezwani to jest bardziej. Armia goblinów wezwana. Do niebieskich dołącz.
Dym.
Masz kilof. Zloty. No i koniec. Zaczyna się. Ile ten pickaxe bije? O, prawie tyle samo co mój miecz.
Hm.
Pickaxe! Motherfuckers. O nie!
Lak.
Pickaxe szmaty. Ej, ten pickaxe jest dobry. On działa tak jak Excalibur na przykład, że wiesz, po prostu trzymasz prawy przycisk, on napieprza. Patrz. Dobra, to ja ich tam zabiję, tak napieprzając po prostu. No chodźcie. Ej, to jest dobre, patrz. To jest bardzo dobry pomysł zrobiłem, ej. Tak, musiałem zrestartować komputer, bo okazało się, że na próbnej wersji Windowsa osiem nie chodzi serwer Terrarii. Po prostu nie czyta go. Ała. Motherfuckers. Oj, twoje spele by się przydały, bo one są bardzo, bardzo mocne na nie.
To mnie jakiś znajdź.
Wiesz co, będziemy rozwalić Shadow Orb. Jak ci wyleci White Room, to jest naprawdę bardzo mocny spell. Pamiętasz, ja, ja z niego korzystałem na, na hardmodzie jeszcze.
Pamiętam.
Jak tyle many miałem. Tyle many. Ile ty masz many?
sześćdziesiąt.
To, to nawet już trochę, ja też miałem chyba. Ja chyba miałem czterdzieści, jak Wild Rooma znalazłem. O, lag. Taki gruby. Ła, trzy klatki, dwie, jeden. Cięcie. Odcięcie. Dobra. Gramy dalej. Pod, podkaż ma to. No i Sorcerer się pojawił, wrąbał się w mój zasięg. Przepraszam cię. Ale trzeba cię zabić. Nikt nam nie napieprza w domu? Jakiś archer nam tutaj bije.
Słaby ten miecz. Kilof jest lepszy.
<laughs>
O, jakiś peon. Naprawdę kilof jest lepszy. O wiele.
Daj mi miecz.
A miecz to taki tragedia. On jest gorszy od twojej tej włóczni. On dziesięć damage'a bije. To jest, to jest tylko taki słaby miecz. Człowiek, patrz jak ja biję z tego.
To, że ja mam tylko ten. Na walkę.
A to ile, ile bijesz tym? dziewięć, nie?
osiem, dziewięć, no tak około.
No to zobacz. No to, to jest dobre, człowieku, zobacz jak to bi ciśnie. To ten miecz zobacz. Patrz na ten miecz.
No spoko.
Na ten miecz w ogóle, kurde. Dobra. Dobra, bo tam nam cisną naszych. Do pielęgniarki pół.
Nie!
No. Nie za, za późno.
Głupi mag.
Mag to zobacz, co ja robię z takim magiem. Papierowym.
Ale ja tu nawalałem dwóch, dwóch warriorów i nagle wyskoczył mi mag. Mnie walnął i popchnął mnie na warriorów.
Rozumiem twój ból, Potka. Zaraz pójdziemy do mojej jeszcze niezrobionej farmy grzybów. Trzeba się przebić do tych łuczników. Ach, patrz, patrz, patrz jak ich bije, kurde. Niesamowity jest ten... ten kill-off, naprawdę. To jest tak jak pikach z League of Legends. W ogóle nie nagrałem dla was materiału z League of Legends, jak teraz wyszło ta na to. Yy, sezon trzeci jak wyszedł. Zapomniałem. Bo nowy wygląd teraz jest wszystkiego. I nowe itemy są. Ogólnie. Wszystko jest inne. Potka? Nie, pielęgniarka. O właśnie. Pielęgniarka! Bloki.
I byłem pielęgniarką.
Tak dostałeś. Naprawdę. Dobra, ja tutaj ich tutaj przy, przycisnąłem do ściany, więc nie ruszaj ich, bo ja tu będę ich cisnął. O kurde. A zresztą, przecież ja biję tak szybko, że ten mag nawet nie trafi. No właśnie. Zaraz się tepnie za mną. Boże, Gaj, u Gajda jest jakiś mag, zabij go. O kurde. O, wiem co zrobię. To będzie mocne. O właśnie. Shurikeny!
<laughs>
Spam shurikenów. Nie, spam tych. Kolczatek.
Niesamowita kolczatka. A, spam łuczników jest gorszy. Skąd masz harpun?
Zaraz z nich wypadło.
Masz dwa?
Raczej nie. Ale on ciśnie.
Kto?
Harpun. Dwa hity i po magu.
Też bym chciał mieć harpun. Ale mam swój niesamowity kill-off.
No tak.
Co?
No tak.
Dobra, to ja, ja, ja mam kill-off, ty masz harpun. Cięcie kontrolne.
Teraz mogę sobie walczyć, nie?
Przecież ja na trzy hity ściągam magów, o co ci chodzi? I to, i to wiesz jakie trzy hity?
Ja na dwa.
Chyba trzy, chyba trzy, chyba trzy, takie wiesz. To jest właśnie moc, moc kill-offa.
Ja na dwa.
Jak ci drugi wypadnie harpun, to, to mów.
Okej.
Chyba że mi wypadł, a ja po prostu nie zauważyłem, a to niemożliwe. A z kogo wypada harpun?
Nie wiem, szczerze mówiąc.
No. Och, wreszcie. Dobra, dobitki trzeba jeszcze dobić.
Chyba nie do bitków.
Nie dobitki. Dzień dobry, kogo zostałem w domu? Dobra, dobite dobitki, nie dobitki, fuck. Yy, a ja pójdę zobaczyć tą farmę grzybów. Którą zamurowałeś, ty szmato. Sorry, że tak powiedziałem do ciebie, ale...
Ścierko, lepiej.
Nie, mo nie mogę się powstrzymać od emocji, bo zamurowałeś mnie.
Ścierko mu.
Zamurowało mnie twoje zamurowanie grzybów moich. Proszę, niech wypadną nasiona. Dziadostwo. Nie no. Ja chcę nasiona, chcę swoją farmę, a nie, jak, nie jakąś, nie wiem, naturalną. Ma być moja nienaturalna farma.
Pokaż, jak to zrobiłeś.
Czy nasiona nie wypadają? Zawsze wypadały mi. I nie miałem co z nimi robić. To jest dziadostwo, dobra. Wiesz co ja robię.
Teleport?
Te. Mm. Ile ten odcinek trwa?
A nie wiem.
Brrr. Herb derp. Dobra, załóżmy dziesięć minut.
Okej.
Załóżmy, że trwa dziesięć minut.
Dobra, i teraz żegnamy się z wami, robimy magicznie noc i walczymy sokami.
Oczyma.
Oczyma, dobra. Ja sobie uporządkuję ekwipunek w tym czasie. Let's go! Nagrywa się już. Ała.
A ten harpun jest chory.
Dlaczego?
Jak rzucam nim do góry, to on potem spada w dół i leci w dół, leci, leci, leci.
O właśnie. Leci, leci, ja te małe oka może pozabijam. A zresztą one lecą prosto do nas. E, dziewięć damage'a. To nie damage, panie. Dwa takie pokonamy. Spokojnie. Patrz, co się z nim dzieje. Znaczy ja go biję po siedem, nie? A tam. Po trzydzieści. Dobra, teraz go mogę z tego bić, bo to teraz będzie dużo biło. O właśnie, piętnaście.
Ach, prawie.
Shurikeny!
Ach. Jeszcze dostał.
Aaaa, zginę. <laughs> Nie, no spadłem.
Czemu on zginął? Ja tak biegnę, biegnę, uciekam przed jego atakami, nie biegnę, biegnę, wybuch.
No nie wiem. Daj mi ten terut, bo nie wiem, może będę mógł zrobić sobie następną część zbroi swojej. Już?
Dobra.
Ej, tam, korupcja. Jezu, spadłem, taki fail. Ja go chciałem dobić z tego, znaczy z last hitować go. Tak z Lola. Ale nie wyszło. Dobra, ile potrzebuję tych jeszcze shake'ów? Scale, znaczy scale. Skull, skull, skull. trzydzieści, a mam dziesięć. Boże! No nie.
Jest jeszcze jedno oko.
trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści potrzebuję rudy. No to zabijemy jeszcze jedno oko. Chodź. Yy, Zabiję jedno oko i jeszcze jeden wąż i będę miał pancerz. Ach, trafiłem go. Jestem taki dobry. No zniknął. No co za dziadostwo. Ścina się coś przez mój komputer. Albo przez... Albo przez tungle. Możliwe.
Słaby jest strasznie, nie?
No jest słaby, jest.
On miał kiedyś cztery tysiące H P, nie? Kiedyś, tak bardzo dawno.
Kiedy?
Boże, na tej wersji to było. Jak te potiony miały wyjść, Boże, tak się jarałem tym, że będą wreszcie potiony, a teraz taki. To i tak z tego nie korzystam.
<laughs>
Znaczy nie no, robię trochę potionów. No są dosyć przydatne, ale... Teraz jak z tego, jak z Hellstone'a jak się wykopie wypada lawa, to, to jest przydatne, są potiony, ale kiedyś nie wypadała lawa, jak się kopało Hellstone, nie?
No, czemu się tak teleportuje?
No nie wiem. Nie moja wina, tylko tungle, to na pewno...
Ale
Już koniec życia prawie ma. Dobra, ja go zlast hituję, uwaga, profes... Kurwa. Dawaj, dawaj mi ten... Chciałem zrobić profesjonalnie. Dobra, zaczyna się flame. Ostrzejszy język. A na pewno będzie je... ostrzejszy język, jak na przykład z Wall of Fleshem przegramy. Bo już tak było kiedyś. O, mogę hełm zrobić. Tak fajnie. dwadzieścia defensywy. Aha. Dobra, ile trzeba tego robić? Czyli tak. dwadzieścia pięć muszę mieć tego na... dwadzieścia skali powinno wylecieć z jednego tego węża. Na pewno wyleci, bo wyleciało ostatnio czterdzieści chyba. Dobra. Yy, rotten chunków. Brakuje nam dwóch, więc wystarczy, że zajrzę do skrzynki pewnie. Myślałem, że to są scale. Tak, dobra. Idziemy rozwalać węża. Ty masz harpun, więc... Whatever. Chodźmy. No nie! Ej, te okna tutaj to są niesymetryczne te dwa. Zobacz, gdzie, na tym poziomie, gdzie ja jestem. Teraz tak zauważyłem. To ty niesymetryczne dziury zrobiłeś.
Jest symetryczny, to ty masz twarz.
A idź ty. Ty masz szczepek pływaka i cicho bądź. Ej, w sumie teraz mam fajny tego, pas startowy, zobacz.
Lepiej mi
<laughs> Za szybko. Za szybko wystrzeliłem. Ej, Ej, golda zanieś, golda zanieś.
<laughs>
<laughs> A no tak, ty masz.
czternaście golda mamy.
Daj mi otworzyć tą skrzynkę z tym goldem.
Już tu nie ma.
Dobra.
Dobra, nie było tego. Teraz cię dogonię i tak, więc... Cicho. Zrobię tak. Kurde. Nie dogoniłem cię jeszcze. Muszę cię... Kurde! <laughs> Dogonię cię, dobra. Tu jest znowu start. O, gwiazdka. Kurde, ja też ledwo widzę. To mnie tak trochę... Boże, teraz znów czekać ten tydzień na te S A O. Ja już nie wytrzymuję tego.
No.
Ja dwie godziny dzisiaj czekałem na odcinek, nie, prawie nic nie robiłem na YouTubie, tylko czekałem, nie?
<laughs> A to wiesz, jeszcze dwa tygodnie teraz.
Matko. I jeszcze dwa... No właśnie, no dwa tygodnie. No bo jeszcze dwa odcinki. Ale już w takim momencie się musiał odcinek skończyć.
No, a to jest trzeci?
Tak, dwudziesty trzeci. A ty nie oglądałeś.
No nie.
No to zobaczysz, w jakim momencie się kończy.
Spoko.
Boże. Boże się Boże. Już w takim momencie, gdzie to wszystko miało być wyjaśnione. Kurde nie. Napisy końcowe. Znaczy ten ending.
<laughs> Nienawidzą ludzi.
Trzeba tydzień czekać.
Jeszcze jakby co trzy dni wrzucali, to spoko.
Na przykład. A to co? Wszystko jest, wszystko to co tydzień wychodzi. Każde anime.
Wiem.
A. Ty pewnie sobie jutro obejrzysz.
No tak.
Też zawsze oglądam. A jeszcze teraz czekam, bo zawsze jak oglądam S A O, to czekam na tego, na Little Busters. Więc jeszcze czekam. Czekam cierpliwie, bo szybciej ten... Szybciej wyszło Little Busters. Szybciej wychodzi Little Busters od S A O, nie? Na przykład tłumaczenie dopiero w poniedziałek wychodzi. Dobra, przyzy przyzywam. Przyzywam, bo chcę już zbroję.
<laughs>
Tysiąc K gold, please. O nie, kiepsko to zrobił. To mi się nie podobało. Dużo życia straciliśmy. Jak tak jeszcze raz zrobi, to jest koniec. Kurde, myszka mi spadła od lap... Znaczy od dużego komputera. Bo na tego, no nazywam tą podstawkę pod laptopa i trzymam klawiaturę i myszkę z tego dużego komputera, tak jak ty grałeś u mnie w Lola.
Aha.
Na kolanach to mam wszystko. Czekaj, to przełożę to może. Ała, damage dostaję. Po cztery mnie bije. Genius. Ej, chodź tu.
Uwięził mnie.
No chodź tu.
Uwięził mnie.
Jak?
Nie mogę wyjść z dziury.
Tss, a widzę właśnie.
Pomocy!
Giniesz. Ej! Jak giniesz, to daj mi harpun. <laughs>
<laughs> Nie, żyję, żyję.
Jak, gi jak giniesz, to daj mi harpun, bo ja tu nie przetrwam. Patrz, patrz jak ja go biję, nie? Ja go nigdy nie zabiję. Dobra, ej, mam jakieś shurikeny chyba. Tak, mam shurikeny. Pod zero. Ale to czternaście. Niesamowite ilość shurikenów. Już mi się skończyły. Znowu mi się skończyły.
Nie!
Nie gin. Wow, zabiłem go. Znaczy dwa, dwa razy go zabiłem. Dwa razy go zabiłem. Znowu! Jakiś słaby taki jest. Tak go przebiliśmy już, że po piętnaście H P mają jego część. No właśnie. Gdzie ty się z nim bijesz?
Zaraz dołączę.
Ej.
Zaraz dołączę.
Co wyłączę?
Dołączę do ciebie.
Aha. A co ty robisz?
Czekam na cooldowna, jak się skończy.
A, potkę.
No jakoś przeżyłem. Średnio.
Pudło. W te same miejsce trafiliśmy i tak spudłowaliśmy. O. Ile tych scale'ów już mam? Osiem, to mało.
Zero.
Co?
Zero.
Zero masz?
No. Masz wszystkie.
Dwanaście. A muszę mieć dwadzieścia. Nie, trzydzieści chyba nawet muszę mieć.
Dzień jest, on się nie roz... O właśnie.
Nie no. Ile? Dwanaście.
Jeszcze jeden.
Gdzie jest reszta scale'i?
Nie wiem, to jest jeszcze ten, demonit.
Ja cię. Spadły tam?
No właśnie nie.
No musisz mieć jakieś scale. Przecież ostatnio czterdzieści wyleciało z tego bossa. A tu, tu są jakieś scale.
Mam dwa.
Tu jest jeden.
Nie, nie mam scale nawet, nie.
Nie załamuj mnie.
No serio, nic nie dał.
Fuck! Epic Rage! Wychodzimy. Nie, kończymy to. W ogóle nie chce mi się grać już.
<laughs>
Epic Rage!
Sprawdzę jeszcze w jednym miejscu, gdzie może być.
Devoyer, słyszę Devoyera. Chyba że to boss. Boże, ten...
Nie.
Ten dziad mały, dobra. Na hita siadł. Ile masz?
Dwa demonitów.
Nie. Nie.
Dawaj jeszcze jednego pokonamy.
No nie mogę zrobić jeszcze jednego, bo nie mamy materiałów.
Co potrzebne?
Stół alchemiczny. Ile masz drewna przy sobie?
trzydzieści osiem.
Dobra, to rób crafting table'a, ja mam słoiki. Stawiam. Robię ten proszek, idę do Demon Altara. Dobrze, że mam butelki przy sobie. Pamiętam o tej... W ogóle sześćdziesiąt... Nie, siedemdziesiąt butelek mam przy sobie. I dziewięć butelek, butelek z wodą. To się nazywa przygotowany alchemik. Dobra, gdzie ten proszek? Jakieś potiony nawet mogę zrobić. No kurde! No kurde, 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 kurde. O, Battle Potion. Zwiększa spawnowanie przeciwników.
O!
<laughs> Ej, wiesz co? Mam problem. Masz te grzyby, te z corruption takie dziwne?
Jeden.
<laughs> Zbieramy. Dobra, daj mi ten jeden. A, muszę coś wyrzucić, czekaj. Coś... Pod platformę ci dam.
Okej.
Ile wychodzi tego proszku? Pięć. Akurat. Idealnie.
Mam dwa.
Chyba trzeba trzydzieści proszku. Jak trzeba trzydzieści, to ja zrobię... To daj, o, akurat. Akurat będzie trzydzieści. Daj te dwa. Oj, coś mi weszło do ekwipunku i właśnie. No nie mogę się przebić! Nie mogę się wybić na YouTubie. Pomocy, co mam zrobić? Tyle już tak raz widziałem. Dobra, idę. Życz mi powodzenia, żebym nie spieprzył z chwytakiem.
Nie śpię.
Ej, to nie tu! Widziałeś, co to za jaskinia?
Nie, nie byłem tutaj.
Wchodź tutaj. Patrz, zobacz, zobacz to. Zastrolowana jaskinia jakaś. Ja mogę niszczyć już ten demon, ten ebon, znaczy ten, tą skałę, ale zobacz, zobacz, nie?
Okej.
Szkoda, że tu, czekaj, a tutaj zejście, zobacz. A, tu jest zejście, zobacz, panie. Tu są demon altary, no. No trzeba było trzydzieści. Dobrze, że, że poczekałem, aż te grzyby mi dasz. Ała. Co? Już wchodzę. Ała, ała, ała. Wchodź na górę. No kurde. Zaraz tego Battle Potiona zrobię. Dobra. Ten odcinek będzie dłuższy. Bo chcę zabić tego bossa i mieć ten mój pancerz. Specjalnie dla was. Znaczy dla siebie, bo to mój pancerz, ale... Chodź. three, two, one, go!
Znowu nas przejdzie tak z prawej. To będzie Benny Hill, to będzie specjalny trik, zaraz zacz. A! O to mi chodziło. Ała! Set w dół trochę, nie fair. Mi się nie podobało. O fuck, nacisnąłem strzałkę w dół. Gdzie jesteś, mały? Dobra. Tu jesteś. Czego wszystkie potwory z Corruption są brzydkie, a wszystkie potwory z Hello są takie słodkie? Na przykład jednorożec. <laughs>
No.
Jednorożec. O, bardzo ładnie się wystawił. To mi się podoba. Zbagował się, zaraz go przetniesz w tym miejscu. Dobra, teraz go tutaj bij. A, już mnie bije. O, jak pięknie. Spam, spam, spam. Ostro spamuj! Spamuj bloki.
Dobrze jest. Kur...
A.
I koniec.
Jest trzydzieści trzy mam scale. Ty pewnie też masz jakieś. Co?
dwadzieścia trzy.
Co? <laughs> Jezu. A ostatnio tyle nie wyleciało przecież.
Troll.
Dobra, ludzie, to będzie już koniec, ale muszę jeszcze zrobić swój pancerz. I może miecz, bo może chyba, chyba starczy na miecz jeszcze. Tak, nawet starczy na drugi pancerz, ale dobra. Podłożę swój stary pancerz. O, dzięki. Wreszcie, Matko Boska.
Ja chcę meteorytowy hełm jeszcze.
To będzie trzeba poszukać. Zrobiłem miecz w ogóle jeszcze z demonitu, jeszcze mogę coś jeszcze <laughs> zrobić. To żebyś nie czuł się przygnębiony. Jeszcze jeden mogłem zrobić, patrz. Masz kill off.
Yeah.
Wciąż mam trzydzieści scale'ów, mogę jeszcze zrobić trzy kill off.
<laughs> Może będą lepsze.
Jezu, dwadzieścia cztery obrony, wreszcie. Większy, piętnaście procent większy movement speed. Mm, ile, ile mam większy melee speed? dwadzieścia jeden szybciej, dwadzieścia jeden procent szybciej atakuje. Patrz na to, patrz na ten atak speed mieczem. Znaczy mieczem, kurde.
Hm.
O, kilof to już w ogóle. Siekiera, ta zwykła, która jest wolna, nie?
No i dobrze.
I chyba bumerang.
Ho.
To wszystko. A harpun jaki bije damage?
A, dwadzieścia pięć.
Ale jaki mil?
Nie. Rage.
A, no to nie.
Rage.
To, to już pode mnie nie podlega. To już pod range'a podlega. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ja już zapraszam do komentowania, subskrybowania i takich rzeczy związanych z YouTube'em. Był z wami Garneku i Bloki.
Nara.
<gasps> Mój hełm! Jak mogłeś?
Po prostu.
Po prostu. Dobra, to cześć.